Dzień dobry, witajcie w kolejnej części odcinków z serii Sztuczna Inteligencja w świecie Metaverse. Nazywam się Arek Skuza i dzisiaj chciałbym powiedzieć o tak zwanych cyfrowych bliźniakach, czyli o Digital Twins. Wspominałem wcześniej w odcinku 7 warstw Metaverse o miejscu cyfrowych bliźniaków w świecie Metaverse w klasyfikacji 7 warstw, a w pierwszym odcinku serii Sztuczna Inteligencja w cyfrowych Sztuczna Inteligencja w świecie Metaverse mówiłem o tym, o pierwszym pojawieniu się, jeśli tak można powiedzieć, cyfrowych bliźniaków na mapie rozwoju Metaverse we wczesnych latach 2000. Dzisiaj chciałbym skupić się troszeczkę na cyfrowych bliźniakach jako na jednym z najbardziej obiecujących zastosowań, czy może urzeczywistnień Metaverse. Czym są cyfrowe bliźniaki? Wytłumaczę to na przykładzie już klasycznym w moich odcinkach, czyli cyfrowych fabryk samochodów marki BMW. BMW otworzyło takie cyfrowe fabryki, za chwileczkę też wyjaśnię, co mam na myśli mówiąc cyfrowe fabryki, w celu symulacji różnych zjawisk. Na początek, co to są cyfrowe fabryki? Są to wierne kopie fizycznych fabryk zbudowanych na Ziemi, które są wytworzone w świecie cyfrowym jako wspomniane kopie wierne lub kopie przyszłej postaci fabryk funkcjonujących na planecie Ziemia. Cel jest bardzo prosty w swoim założeniu, mianowicie symulacja różnego rodzaju procesów w cyfrowej fabryce, tej odwzorowującej jeden do jednego fabrykę na Ziemi lub tej przyszłej fabryki na Ziemi, celem obserwacji konsekwencji tych symulacji. Podam trzy scenariusze. Pierwszy: trzęsienie ziemi, pożar, konflikt zbrojny. Taką symulację w świecie cyfrowym można przeprowadzić i zasymulować efekty tych zdarzeń. Należy pamiętać, że fabryka w świecie cyfrowym produkuje samochody. To nie jest statyczna kopia, to jest dynamicznie pracująca fabryka, która produkuje cyfrowe produkty, w tym przypadku samochody, które zjeżdżają z linii produkcyjnych i każde zjawisko wpływające na tą produkcję można zmierzyć, zdefiniować i zastanowić się nad skutkami, jakie nastąpią w danej sytuacji. We wspomnianym pierwszym scenariuszu na przykład kataklizm czy konflikt zbrojny. Druga sytuacja, drugi scenariusz przykładowy to przerwanie łańcucha dostaw. Wyobraźmy sobie, że z linii produkcyjnej cyfrowej, w cyfrowej fabryce, w cyfrowym bliźniaku zjeżdżają cyfrowe pojazdy BMW i nagle z powodu zerwania łańcucha dostaw nie pojawiają się komponenty na przykład wyposażające wnętrze samochodu, nie mówiąc już o problemie chipów, który spotkał świat w popandemicznych zmianach w łańcuchach dostaw. W tym przypadku można zasymulować, jaki to ma wpływ na działanie fabryki, ekonomię firmy, czy zjawiska takie jak zatrudnienie, włączanie, wyłączanie robotów, przeprogramowanie linii produkcyjnych. Trzeci przykładowy scenariusz to awaria robota. Jeżeli na linii produkcyjnej, taśmie montażowej następuje awaria robota, można zasymulować, jaki to ma wpływ na przykład na dostarczanie samochodów pod zamówienia klientów. Więc cyfrowe bliźniaki <clears throat> są jedną z najbardziej obiecujących zastosowań sztucznej inteligencji w świecie Metaverse. No ale można sobie zadać pytanie, gdzie ta sztuczna inteligencja tam się znajduje. Wytłumaczę to na przykładzie medycznym z branży healthcare, czyli opieki zdrowotnej. Wyobraźmy sobie organizm ludzki, którego wierną kopię na przykład wybranych organów, takich jak nerki, serce, żołądek czy układ krwionośny, odwzorowujemy w świecie cyfrowym. Tutaj na chwileczkę się zatrzymam. Jak takie odwzorowywanie się odbywa? Na przykład poprzez skany ciała ludzkiego, niech to będą nawet zdjęcia rentgenowskie, czy zdjęcia tomograficzne, czy specjalnie wykonane zdjęcia pokazujące nasze organy w formacie 3D. Takie obiekty są przenoszone do świata cyfrowego i stają się funkcjonującym w świecie cyfrowym bliźniakiem. Co to znaczy funkcjonującym bliźniakiem? Poza odwzorowaniem kształtu, formy, możemy również symulować określone funkcje życiowe, jak na przykład bicie serca, czy pracę nerek, czy krążenie płynów w układzie krwionośnym. Taka wierna kopia odbywa się na przykład poprzez programowanie modeli sztucznej inteligencji wieloma tysiącami, jeśli nie setkami tysięcy zdjęć wykonanych prawdziwemu organowi ludzkiemu. W tym przypadku, jeżeli weźmiemy pod uwagę tak zwane algorytmy supervised, czyli te, które otrzymują wierną kopię ludzkiego serca w postaci cyfrowych zdjęć, następnie specjalne modele sztucznej inteligencji tworzą obraz 3D na bazie wszystkich wgranych zdjęć i ten obraz 3D zamienia się w funkcjonujący organ. W ten sposób można na przykład za pomocą wielu tysięcy zdjęć czy serca ludzkiego, czy nerki odnajdować w nich słabe punkty, jak na przykład komórki rakowe, czy pęknięte naczynia krwionośne, czy zabarwienia organów wynikające z tego, jak bardzo dobry jest ten materiał, za pomocą którego sztuczna inteligencja jest karmiona. I teraz, jeżeli sobie wyobrażymy takie wierne odwzorowanie z na przykład naniesionym materiałem konkretnej osoby, niech to będzie w tym przypadku na przykład moja nerka z naniesionym zdjęciem mojej nerki, z wieloma zdjęciami moich nerek, można zobaczyć zmiany i przewidzieć, jak dane zmiany będą postępować. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy na materiale dostarczonym silnikom sztucznej inteligencji, modelom sztucznej inteligencji widzimy zmianę w moich płucach i następnie tą zmianę jesteśmy w stanie zasymulować jej rozwój, identyfikując na przykład zmiany rakowe w płucach w przyszłości. Na tej podstawie jesteśmy w stanie symulować w świecie cyfrowym, cyfrowych bliźniaków kurację. Jak takie kuracje się symuluje? Wyobraźmy sobie, że moje prawdziwe płuca podłączone są do jakiegoś rodzaju sensora. Niech to będzie urządzenie medyczne, maszyna medyczna, ale może to być również ustnik, który mam w domu, tak samo jak zegarek inteligentny, za pomocą którego dokonuję wydechów do tego ustnika i następuje pobranie chociażby z takiego wydechu za pomocą czujników moich parametrów, które pozwalają określić stan moich płuc. Takie sensory wysyłają informacje, które mogą być naniesione na moją predykcję rozwoju choroby w moich płucach. W przyszłości będzie można więc zobaczyć rozwój choroby wraz z tym, jak poszczególne kuracje, na przykład podanie określonego leku, czy zastosowanie konkretnej kuracji, na przykład inhalacji z zastosowanym lekiem, może wpłynąć w przyszłości na rozwój, zatrzymanie, modyfikację mojej choroby. To jest właśnie zastosowanie cyfrowych bliźniaków. Możemy sobie wyobrazić, że tak jak w fabryce BMW, organizm ludzki zostanie przeniesiony do świata cyfrowego i tam za pomocą sensorów w świecie rzeczywistym pobierane będą dane, które będą pozwalały monitorować i przewidywać rozwój choroby, skuteczność kuracji, zmianę czynników opisujących na przykład stan limfatyczny, limfy organizmu, czy rozwoju czerwonych, białych krwinek w krwi, może modyfikacji i tak dalej. Na tym dokładnie się już nie znam, jakie parametry lekarze monitorują, ale jest nie trudno sobie wyobrazić, że będziemy mogli to przewidywać. I teraz systemy, sztuczna inteligencja w świecie Metaverse potrafi na podstawie takich danych dokonywać predykcji. Podobnie zresztą i za pomocą podobnych parametrów przewidywane są na przykład rozwoje, przewidywana jest na przykład awaria sprzętu ciężkiego na budowie czy silników w samolotach. Są to zbliżone modele, oczywiście operujące na innych algorytmach i różniące się, na innych danych, przepraszam, i różniące się w zasadzie bardzo istotnymi detalami, ale u podstaw wyrastające z tych samych modeli analitycznych i modeli sztucznej inteligencji. Innym analogicznym przykładem mogą być farmy czy gospodarstwa rolnicze, mówiąc inaczej. Można wyobrazić sobie i systemy Microsoft oferują już takie rozwiązania, gdzie dana farma, gospodarstwo rolnicze, mówiąc może niepoprawnie gramatycznie, jest osensorowane, czyli obłożone wieloma czujnikami, które dostarczają informacji o stanie na przykład gleby. Niech to będzie stan zanieczyszczenia gleby, nawiezienia gleby substancjami użyźniającymi, czy również w przypadku obszarów ogarniętych suszą czy nadmiernymi ulewami stan wilgotności gleby. Takie dostarczane informacje mogą pozwalać w świecie cyfrowym symulować, co będzie się dało z rośliną, co będzie się działo z daną rośliną i podjąć decyzję, czy lepiej w takiej konkretnej sytuacji, jakiej znajduje się gospodarstwo rolne i jego zasoby ziemi, będzie lepiej sadzić kukurydzę, czy może lepiej inne zboża, czy inne warzywa, czy być może owoce w tej danej sytuacji. Można będzie również symulować w świecie cyfrowym Metaverse właśnie rozwój takiego miejsca pod kątem zanieczyszczenia, pod kątem przyszłych warunków atmosferycznych i tak dalej. Cyfrowe bliźniaki w związku z tym mają bardzo duże zastosowanie w świecie Metaverse, a nie ma tego zastosowania bez sztucznej inteligencji, dlatego że łącząc takie dane jak pogoda, nawożenie ziemi, zanieczyszczenia ziemi, wiatry, poprzednie uprawy na danym typie gleby, to modele sztucznej inteligencji, czy te supervised, czy unsupervised, czy może inne reinforcement learning, czy może deep learning, to już jest temat na oddzielną dyskusję, to tylko one pozwalają przewidywać rozwój sytuacji z określonym prawdopodobieństwem i na tej podstawie rolnicy, naukowcy, specjaliści mogą podejmować decyzję, czy w danym miejscu lepiej jest, tak jak wspomniałem, sadzić określone zboże, określone warzywo, czy może określone owoce.
W ten sposób można byłoby powiedzieć jedną rzecz. Przyszłość Metaverse to nie tylko gry, czy nie tylko spotkania i budowanie społeczności, ale to również, i wydaje się to być bardzo obiecujące, skoro takie firmy jak Microsoft już inwestują w tego typu rozwiązania, wydaje się być obiecujące dla tworzenia cyfrowych bliźniaków, czyli wiernych kopii tego, co na Ziemi już jest lub tego, co na Ziemi mogłoby być. W tym przypadku wspomnianej przyszłej fabryki BMW, przyszłego stanu organizmu czy przyszłej postaci farmy rolnej. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Serdecznie pozdrawiam.